A jŏ, kurwa, chłop przy spodu, kurwa,
on tam miał.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la musica, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Toca, toca, toca.
You're on the road and now you pray
Kurwa, zacina się.
Te dwa kadłuby zboże nie wlezie. No weź ja tam zmietnij, bo to na przeżyto. No, nasz. Spierdalaj.
Jeszcze raz.
Ej, guzik, guzik.
No nie głupie, bo to nie są moje przyczepki. Jak ja takim nie jeździłem dawno.
Osobnik buszujący w kukurydzy z cyklu Dej dziecku rower. Kakao, nie płakej, nie bydzie padało. Dzisiej bydzie jeszcze po żniwach. Kurwa, tu jest!
Na tym polu równie jak na drodze. Chłopie, to prawie.
Kazimierz we żniwa. No 12. Kakao, Agrośląsk. Co sie zakrywŏsz?
Kiedy bydzie film z tego?
Niy wiym. Za pŏrã dni. No dej sprzęgło. No i...
Ale 4,5 aby, kurwa.
No i teraz na dōł dosz.
Jak na dōł?
Na dōł.
Na dōł.
Kurwa, 5.
Ale
ôn idzie, musi iść.
No kurwa, ja wszystkie startuję.
Kurwa, teraz to będzie.
Ja pierdolę. Ja, kraść tu kierownicę. Ja sobie wrócimy.
Ty gaz sobie pojebany.
Teraz się zasypę.
Ja. A niy wsteczny.
Teraz wsteczny.
Wsteczny?
Czekaj. Zaś wsteczny.
Wsteczny.
Kurwa.
Dobra, daj trójka na dōł. No ale mocno, do końca. Tak jest. Dziś bardziej, bo...
Kurwa, ale rozpinaj się, kaj ty wiesz.
Panie i panowie.
Energetyzująca, pompująca kompilacja tegorocznych klubowych hitów. Zapraszam was prosto z Lubelszczyzny.
To musimy jak na dół.
To chyba sie nagrywa, no. A super jest zachód, bo kurwa, no powciągnął.
Teraz w prawo, Arkadiu.
To nie przedupić.
Zaś ty.
Bo tam